Hej kochani, z tej strony e, Cookie Julia, a dziś, moi drodzy, słuchajcie, będziemy przebierać się za Emo Girl i w ogóle tu będziemy w Robloxie Emo Girl. Bo wiecie, widzowie, byliśmy już Cute Girls, a teraz by przyszła pora na <laughs> doktora, czyli Emo Girl. No dobra, kochani, więc jeżeli chodzi o to, to widzowie, musimy uciec jak najdalej, żeby się przebrać za nią. Dobra, jak ludzie mnie przy... normalnie tu szokują, będą w szoku. Black? Kurde, źle napisałam black. Dobra, widzowie. Piszemy black. Black. Tak? No oficjalnie nie może się obejść bez moich ładnych włosów. Ale które to będą te ładne? <laughs> Bo... Mm, okej. Okay. Emo Girl lubi e, takie czarne włosy. Mm, I ja myślę, że właśnie teraz tego. E, dobra. A jeśli chodzi o uśmiech, to to ma być taki, że taki, czy taki. Mm, czy ma być to... Bo tu dużo jest takich uśmiechów. I słuchajcie, ja myślę, że może być jakiś, jakiś taki bad. Taki, wiecie, taki... Mm. <laughs> Dobra. Poszukam więc na razie póki co takich rzeczy. No i zobaczymy, widzowie. Jeszcze są takie uśmiechy w ogóle. Um. No i myślę, że <laughs> taki chyba będzie odpowiedni. Znalazłam jeszcze, słuchajcie, taki. Z czego taki jest ładny uśmiech. Uśmiech, w sensie, że smutek. Bo to ma oddać taki smutek. Dobra, nie możemy mieć tu Gen Z, słuchajcie, możemy mieć tu jakiś taki black. Albo nie, jak będzie tu, to emo. Jest takie coś jak emo. Chociaż też się zdziwiłam. O, to jest ładne. To jest akurat ładne. E, dobra, a czy są tu jakieś na te? Są tu na okazję, słuchajcie. Zobaczcie, jesteśmy teraz emo girl. Teraz możemy sobie na dyskorolce podjechać i być źli. <laughs> Haha. Jestem taka emoska, emoska, emoska. Napiszcie teraz w komentarzu emoska. Czy ludzie tu się zastanawiają w ogóle, gdzie jestem? O, w ogóle wszystkiego najlepszego, jeżeli ktoś ma urodziny. Dobra.
Fu, dobra, zobaczmy, jakie my tu super domy mamy. No mamy tu dużo domów, ale że jestem emoską, to muszę mieszkać w takim domu. W sensie nie muszę, ale mogę. Ale ja chcę mieszkać w takim. O matko, jakie to cute. Cute, w sensie, że nie cute. Ha, ha, ha. Dobra. Zamknę bramę. Zamknę bramę, żeby nikt tu nie wszedł. Dobra. Mm, to rozejdźmy się po domu. Zobaczmy tu ciekawy dom. Jaki prześliczny. Mamy tu takie coś. Mhm. Dobra, to już wiemy co, gdzie, jak. A tu co mamy? Łazienka, okej, okej, okej. Nawet może być okej. A wy co, co o tym myślicie? Czy mogę spać w przyczepie, czy co to jest? Bo to mi wygląda na przyczepę. Strasznie na przyczepę, ale to jest chyba domek. Mały po prostu domek. Dobra, kochani, ukryjemy się tu w krzakach. Tu ktoś będzie, to tak nastraszymy kogoś, że wyobraźcie sobie, że chodzicie sobie, nie widzicie, gdzie ja jestem, a ja jestem w krzakach. W krzakach jestem. O matko, ktoś tu już wjeżdża? Nie? Myślałam. Oddzielimy, zobaczmy. Dobra. Polska. No chyba ja jestem Polska, tak? Jakby to jest nienormalne. Dobra. O, są tu ludzie. Myślą, że, że ja tu na, będę. <laughs> Ale zrobimy im dowcipa. Ja zawsze byłam taka cute tutaj na kanale. Ale teraz... Hej, Gengar! Wy się bawicie tu w Gen Z, bo ja pewnie bawiłam się Gen Z. W Gen Z, ale widzę, no jeśli chodzi o to, to super, że lubicie Gen Z. Mm. Dobra. Mogę do Gen Z? Tak. Aha. Julia. E, dobra. Ja już muszę powiedzieć, w jakim domu my jesteśmy. Kurde. Czy się sprankują? Tylko zobaczę, w jakim domu. Jestem w domu dwadzieścia dwa. Okej. Jestem w domu hashtag dwadzieścia dwa. Jeszcze chyba nie było challenge'u jako Julita. Gdzie jesteś, Julia? <laughs> Schowaj, schowaj ten czat.
Schowaj, schowaj, schowaj. Dobra, jest. <laughs> Dobra. Jest, mamy to. Zobaczcie reakcję ludzi. Teraz już możecie zobaczyć na żywo reakcję ludzi przechodzący przez dom dwadzieścia dwa. A, już tu odpowiedziałam, gdzie jestem. Ej, ja bym chciała w ogóle być tu Julitą. Jeśli chodzi o challenge, to możecie napisać, czy mam być Julitą. O, Nela Majapa. <laughs> Aha. Ktoś napisał, że kocha nas. Dobra. L- <coughs> Przepraszam. Jestem trochę przeziębiona. Leslie miała problem z dołączeniem. Co to było? A, pewnie ktoś napisał. Ale dobra, mamy jej napisać czy nie? Dobra, koniec. Jeżeli chodzi o to, to fajnie by było, jakby ona tu była. Leslie, halo. Leslie! O, błagam, one myślą, że ja odchodzę tutaj. Dobra, napiszmy im. Jestem... Dobra, kurde, źle napisałam. Myślę, że one same powinny się też domyśleć, ale im napiszę. I mam nadzieję, że tego, że się nie połapią, że widzą, to, to tylko niewinny żart, tak? Bo Emo Girl nie robi, tak? Em, tak. Nie wiedziałam w ogóle, że tu mają takie fajne krzaczory. Mm, domu dwadzieścia dwa. Mhm. Zobaczmy, kto się połapie. Bo ja widzę, nigdy w życiu nie pisałam wam tak od razu. Ja zawsze musiałam widzę jakoś odpisać i w ogóle. Po pierwsze Hanką przez on, a nie om. Ale no dobra, już nieważne. Gdzie jesteś? W domu dwadzieścia dwa. Domu dwadzieścia dwa. Dobra, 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 dobra. Już nie pisz, już nie pisz! Masz czas! No nie wierzę. Ona chyba się nie nabierze, słuchajcie, że ja mogę tu być w zaroślach. Skoro jest fanką w sumie, powinna wiedzieć, gdzie swoja idolka jest. W Robloxie. Aha, okej. Nie. Nie! Okej, widzowie. Przepraszam za to.
Nie. No i znowu się połapie. Okej, okej, okej. Jednak się nie... <laughs> Myślałam, że ma lagi. Dobra. Ale sami widzieliście, jak to jest. Dobra, widzę, nie pomyśli. O, to, to nie Julia i w ogóle. Nie pomyśli tak. No, fanki to fanki. Dobra. W ogóle kto chciałby, żebym otworzył swój własny sklep? Piszę ja w komentarzu. Dobra. Mam pomysł. Zrobimy chowanego. Um, to będzie creepy, jak napiszę mi zabawimy się w chowanego. Dobra, kochani, musimy uciekać, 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 uciekać. Okej, jest. Kurde. Tu będę miała miejscówę do chowania się, tak? Nie, nie. Dobra, kochani, o nie no. Chciałam się fajnie schować. Ale ty mi nie dajesz się fajnie schować. Dlatego się przeniosłam w miejsce, gdzie mam internet, żeby mogła się schować. Dobra, ale nie, nie, nie tego. Ty się ukryj, a ja ciebie szukam, okej? Kurde, to nie zadziała. Będziemy musieli być sprytniejsi. <laughs> Dobra. Um, myślę, że może to będą ten. Chodźmy. O nie, ja go miałam! Tu nie ma dużo miejsca do schowania się. Chciałam z nim chowanego. I mam pomysł, pełznijmy. Aha. Albo nie, widzę. E, tego. Um, że to ty? E, hejcie? <laughs> Ona chyba nie wiedziała, że to ja. E, hejcie. Chellange jako emo g, e, ger, gear. Wiem, widzę. Jaki? Hm. Gear. Idź tam otworzyć. Chyba tutaj mi nie będzie widać. Dobra. Mam pomysł. Zagram. Mam pomysł. Może zagramy w chowanego? Mam pomysł może. Mm, gramy w chowany. Gramy w chowany. Kurde!
Kurczę, jak napisać tu chowany? Dobra, napiszę z błędami. Chowane. Chowanego? No kurde, nie umiem. To się trudno pisze. Tak. Kurde, dlaczego ja tak nie potrafię pisać? Ale w topę zrobiłam, słuchajcie. Mój najgorszy koszmar z koszmarów. Zrobić w topę. Ja często robię topy. Więc to można zaliczyć pod topę. Jak wy robicie te kluski? Jakie kluski? W ogóle chyba ktoś pukał. Nie, nie wiem. Mi się może tak wydawało, zdarzało. Dobra, kochani. Montujemy odcinki dla was. Tak. Oficjalnie widzę. Ktoś idzie do hotelu Genzie. Dobra, zapomnij, e, Fancia, o tej... O tamtej rozmowie. Po prostu zagramy w chowanego. Aha. I ta fanka. Ym. Mogę napisać w sumie szukanego. To też by było niezłe. Ym, czy to jest fanka? A jaki challenge? A, ty się mnie pytasz jako emo gear? Jako emo gears. <laughs> Wykorzystałam e, pomysł fanki na zrobienie tego challenge'u, więc tylko jej e, zawdzięczacie to, że ten challenge jest, tak? Pamiętajcie. O, widzowie, pięknie, pięknie, pięknie. Ta jest za bardzo kawaii. Słuchajcie. Ją mega słodko wygląda. Nie, nie zmieniaj. Dobra. Hejcia. Live na ity? E, ja nie umiem robić live na ity, w sensie nie mam usprawiedliwień do robienia live'ów. O, a ta się przebrała za Wednesday chyba. Nie wiem. Fajny pomysł w ogóle na zrobienie <laughs> tego skina. Dobra. Hailey przyszła. Hailey z tej książki Rodzina Diamentów. Diamentów. Monet, jeju. <laughs> Dobra, zapraszam wszystkich. A jakiś challenge? Jako Emo Gears. Jako Emo Gear. Mm.
Hejcia. Dobra, widzowie, widać, że tu nasze emoski są. W sensie, że ja i ta, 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 ta. Widać, że tu mało ochotniczek są. Chcą na, ym, kandydować na emoski. O, nie wiedziałam, że ty się zmienisz, słuchaj. No, to fajnie. Ja nie wiedziałam w ogóle, że ty się zmienisz, kochanienka. Myślałam, że ty będziesz taka cute do końca odcinka. Ym, jak ty zrobisz, że nie masz twarzy? Pewnie coś kupię z Robuxy, bo widziałam to w Kitty Belli kanale. <laughs> Belli. Dobra. Mm. Chyba ja widzę. Przegram challenge jako emo. Nie wyglądam jako emo wystarczająco. Ale zresztą wy ocencie, widzowie, czy wyglądam jako emo, czy nie. Um, dopiero jak ona zrobi skina, to zapytam ją, czy chce screena. O. Robimy e, miniaturkę. O, to już widać, widzę, że ona nawet zrobiła takie coś, że Julka napisała przez czarną e, czcionką czarną. <laughs> Fajny pomysłowy w ogóle to. Oki. Ona za bardzo kawaii. Ale słodka. Ona jest najbardziej słodką. W ogóle, czekaj. Hej. Hejcia. Dobra. To teraz robimy. Ustawmy się. Dobra, raz, dwa, trzy. Już zrobiłam miniaturkę. Już zrobiłam, jakby to jest zrobiłam, nie zrobiłam. <laughs> Okej. Dobra, kochani. Jeżeli o to chodzi, no to no. No i widzę, jeżeli, um, jeżeli wam się podobało w ogóle, dajcie łapkę w górę z dzwoneczkiem. Aha, e, różowy rower jest nie, nie, nie tego, nie, niepotrzebny. No i pa. Buziole.